Cześć, witam wszystkich widzów. W tym filmie konkurs z nagrodami gwarantowanymi. A co będzie do wygrania, dowiecie się w filmie. Zanim przejdziemy do konkursu z nagrodami gwarantowanymi, czas na wyniki konkursu piwniczanki. Tu są moje kody, które wpisywałem. Łącznie jest trochę więcej kapsli, jest ich sto pięćdziesiąt sześć. Muszę Wam powiedzieć, że nic nie wygrałem, ale te zakrętki na pewno się nie zmarnują. Pójdą na jakiś cel charytatywny. A teraz przejdźmy do konkursu. Co trzeba zrobić, aby wygrać nagrodę gwarantowaną? I jaka będzie to nagroda gwarantowana? Więc tak, nagrodą gwarantowaną będą okulary, plecak oraz piłka. Co trzeba zrobić, aby zdobyć taką nagrodę? Wystarczy wypić butelkę Coca-Coli w puszce bądź w butelce. Kody wpisać na stronę. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli wpisaliśmy już wszystkie kody, które zgromadziliśmy, możemy je wymienić na nagrodę. Za dziesięć punktów można otrzymać okulary, za piętnaście plecak, a za trzydzieści trzy kody piłkę. Dobra, a teraz jak wyglądają te nagrody? Okulary wyglądają w ten sposób, zobaczcie. Może się przydadzą do warsztatu, ale na miasto w nich nie pójdę. Plecak. Plecak taki średniej jakości. Powiem Wam, że przyda mi się na zanęty. A piłka, zaraz ją napompuję, zobaczymy, w jakiej ona jest jakości. Piłkę już napompowałem. Tak ona wygląda. Powiem Wam, że jest nawet dobrej jakości. Nie jest to ideał, ale do kopania może być. Ja w piłkę nie potrafię grać, ale kopnąć to ja potrafię. A teraz czas na test szczelności. Zobaczcie, tu jest studnia, tam jest krzak. Jeżeli uda mi się kopnąć, to będzie gol. Tu jest nasza piłka. Czas start. Poszło do sąsiada.
Teraz takie pytanie, gdzie można odebrać te wszystkie nagrody. Jak już mamy kody, otrzymujemy voucher, wybieramy placówkę, jest pięćset placówek na terenie całego kraju. Możemy wybrać jedną z nich, iść tam i odebrać naszą nagrodę. Odbierając nagrodę, napotkałem na coś bardzo ciekawego i to oczywiście przetestowałem. Zobaczcie ten filmik. Zobaczcie, odebrałem nagrody i zauważyłem maszynę z miśkami. Wystarczy wrzucić dwa złote i można wylosować miśka. To będzie nasza jedna gra. Wrzucam dwa złote albo pięć. Nie opłaca mi się piątki wrzucać. I minionka. O, nie udało się. Na koniec odcinka czas na zagadkę. Na zdjęciu startowym są zakrętki i zawleczki. Policzcie je, a wynik wpiszcie w komentarzu. Jeżeli wpiszecie dobry wynik, przypnę Wam serduszko. Mam tyle tych nagród, że chętnie się z Wami podzielę. Jeżeli wbijecie sto łapek w górę pod tym filmem, na następnym filmie będzie konkurs. Do wygrania będzie tajemnicza paczka dla Was. Na pewno w niej będą się znajdowały piłka, plecak i okulary. Jeżeli podobał Ci się mój film, daj łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.